Czy kiedykolwiek poczułeś, że ktoś wciąż mieszka w twoim sercu, nawet po tak długim czasie i milczeniu? Jakby, mimo że jest daleko, ta osoba nadal żyła w tobie. Jakby coś niewidzialnego łączyło was? Osoba, która wciąż jest pamiętana przez twoje serce, marzy o tobie. To nie jest iluzja, to wezwanie. Ciche potwierdzenie, że to, co przeżyliście, przekracza czas i logikę. Możesz nawet nie rozmawiać z tą osobą od dawna, ale powiedz mi jedno. Dlaczego nadal pojawia się w twoich snach, w twoich przypadkowych myślach, w najbardziej nieprawdopodobnych miejscach? A co jeśli to, co czujesz, jest w rzeczywistości odpowiedzią? Odpowiedzią na to, co ta osoba również czuje, ale nie ma odwagi powiedzieć? Stara się prowadzić życie, ty też, ale istnieje tęsknota, która nie kłamie. Węzeł w piersi, który nie rozwiązuje się z czasem. Bo gdy dwie dusze spotykają się na głębokim poziomie, ciało może się oddalić, ale esencja pozostaje połączona. I o tym właśnie chcę z tobą dzisiaj porozmawiać. Czy potrafisz to poczuć? Obecność tej osoby, nawet gdy wszystko jest w milczeniu? Nie bez powodu serce czasami boli, ot tak. Nie bez powodu piosenki przynoszą wspomnienia, których nawet nie chciałeś przypominać. Nie jest przypadkiem, że patrzysz w niebo i czujesz chęć, by coś powiedzieć, nawet nie wiedząc dokładnie co. Prawdziwa miłość się nie rozpuszcza, ona spoczywa, a gdy dusza wciąż nosi kogoś w sobie, jest ku temu powód. I ten powód to to, co twój anioł próbuje ci teraz pokazać. Nie jesteś szalona, myśląc o nim wciąż. Nie jesteś spragniona, ani słaba, ani spóźniona w życiu. Po prostu poczułaś coś, co było prawdziwe, a to prawdziwe pozostaje, nawet w milczeniu, nawet w nieobecności. Ono pozostaje, ponieważ nie zależy od fizycznej obecności, lecz od energetycznej obecności. A obecność tej osoby wciąż cię odwiedza. W snach, w wspomnieniach, w odczuciach, które pojawiają się znikąd. Ta osoba cię czuje. Ona również przechodzi przez chwilę refleksji, tęsknoty, wątpliwości. W jej wnętrzu toczy się wojna. Jedna część chce zapomnieć, druga nie potrafi. Porównuje cię z wszystkim, ze wszystkimi i nic nie pasuje, bo w głębi duszy wie, to, co miała z tobą, było wyjątkowe. A jej umysł może próbować iść dalej, ale serce nie chce słuchać. Serce tej osoby wciąż pamięta brzmienie twojego głosu, lekkość twojego śmiechu, sposób, w jaki wypowiadałeś niektóre słowa, które tylko ty masz. I to nie jest przesada, to nie jest brak, to jest połączenie. Zostawiłeś ślad w tej duszy, jak niewiele osób potrafi to zrobić. I ona pamięta szczegóły, sposób, w jaki patrzyłeś, jak rozumiałeś rzeczy, zanim ona zdążyła powiedzieć. Wiesz, kiedy czujesz, że czegoś brakuje w twoim dniu, mimo że wszystko jest w porządku? To to. To brak tej więzi, która wcześniej wypełniała. Życie może toczyć się dalej, Ale jest luka, którą tylko ona wypełniała. Tylko on. I to właśnie boli, bo nikt inny wydaje się nie pasować. Nikt inny nie widzi cię tak, jak ta osoba cię widziała. Albo nadal widzi, nawet na odległość. Może nigdy nie powiedział ci, jak bardzo byłeś ważny. Może był tchórzem, może strach wygrał, ale ty nie wyobrażałeś sobie tego. Nie marzyłeś sam. Ta więź była odczuwana z obu stron. Czy dostrzegasz to teraz? W powtarzających się sygnałach, w przypadkowych spotkaniach z czymś, co przypomina tę osobę, w jej imieniu pojawiającym się w dziwnych sytuacjach, w wietrze, który przynosi znajomy zapach. Ta osoba wciąż marzy o tobie. W nocach, kiedy nie rozumie, dlaczego budzi się z przyspieszonym sercem. W chwilach, gdy otacza ją wiele ludzi, ale czuje się samotna, to w tych momentach czuje ciebie. Jakby coś w niej krzyczało, że zostawiła coś ważnego za sobą. I naprawdę to zostawiła. Bo ty byłeś, a wciąż jesteś inny, niezbędny. Twój anioł chce, abyś wiedziała, że nie zostałeś zapomniana. I nie będziesz, ponieważ prawdziwa miłość nie gaśnie. Zmienia jedynie formę, dojrzewa, jednak nigdy nie znika. Przekształca się w naukę, w miłe wspomnienia, w nadzieję, a teraz wraca. W znakach, w snach, w cichych decyzjach podejmowanych przez kogoś, kto, jak myślisz, już cię zapomniał. Ale nie zapomniał. Próbował, próbował zaprzeczać, próbował udawać, że to tylko kolejna więź. Ale mu się nie udało, ponieważ kiedy dwie dusze się rozpoznają, nie ma możliwości zaprzeczenia. I to jest żywsze niż kiedykolwiek. Czy jesteś gotowa usłyszeć prawdę? Ponieważ prawda jest taka, że ta osoba wraca do ciebie. Ale przed tym musi zrozumieć, co czuje, musi zaakceptować. A akceptacja boli. Boli zmierzenie się z tym, że cię stracił. Boli przyznać, że byłaś tą odpowiednią osobą w niewłaściwym czasie. Boli przypomnieć sobie wszystko, co zostało powiedziane i to, co nigdy nie zostało. Ale ten ból jest częścią transformacji. To, co przygotowuje grunt do ponownego spotkania, do ponownego połączenia, do tego, co jeszcze los ma w zanadrzu, ponieważ czas nie oddziela, przygotowuje. Nie czekasz na darmo, ani nie czujesz na darmo. Wszystko, co czujesz, ma swój powód. I wszystko, przez co teraz przechodzisz, jest częścią drogi do czegoś większego. Czegoś, co się nie skończyło. Czegoś, co tylko na chwilę się zatrzymało. Ponieważ kiedy miłość jest prawdziwa, nie gubi się, wzmacnia się, wraca silniejsza, bardziej świadoma, bardziej prawdziwa i wróci z innym spojrzeniem, bardziej dojrzałym, bardziej stanowczym, ale wciąż z tym samym blaskiem, który znasz, wciąż z tym milczeniem pełnym znaczenia, z tą obecnością, która mówi bez słów, która uspokaja tylko przez to, że jest. I poczujesz to, ponieważ zawsze to czułaś, od samego początku. Ta osoba, nawet nieświadomie, Jest prowadzona z powrotem do ciebie, rękami wszechświata, wiatrami przeznaczenia, znakami, które nieustannie się pojawiają. Nic z tego nie jest na marne, nic z tego nie jest przypadkowe. Miłość między wami została napisana czymś, co nie zanika. I nawet jeśli wszystko wydaje się stracone, wciąż jest coś, co pulsuje, co woła, co czeka. Twój anioł nie przyszedł tutaj przez przypadek. Ta wiadomość dotarła do ciebie, ponieważ nadeszła pora, aby przypomnieć, aby poczuć, aby pozwolić sobie znowu uwierzyć. Ponieważ prawdziwa miłość nie umiera, ona tylko czeka. A czas, czas to tylko boskie narzędzie, które organizuje ponowne spotkanie. Jeśli to wszystko sprawiło, że twoje serce zabiło szybciej, to dlatego, że ta wiadomość jest twoja i nie przyszła, aby cię oszukać. Przyszła, aby przypomnieć ci, kim jesteś, czego doświadczyłeś i co jeszcze przeżyjesz. To, co dwoje z was ma, jest rzadkie, jest głębokie, jest wieczne. Jeśli ta wiadomość przemówiła do twojej duszy, napisz w komentarzach: czuję tę prawdę. To jest twoje potwierdzenie. Twoje ponowne spotkanie jest bliżej niż myślisz. Zanim przejdziemy dalej, odpowiedz mi szczerze na jedno pytanie. Czy już subskrybowałeś ten kanał? Ponieważ jeśli ta wiadomość dotarła do ciebie, nie było to przypadkowe. Twój anioł próbuje z tobą rozmawiać, a to jest dopiero początek. Sprawdź teraz, czy już jesteś subskrybowany, ponieważ to przez tę przestrzeń twoi przewodnicy będą nadal wysyłać ci wiadomości, znaki i potwierdzenia. A ponieważ otrzymujesz tak wiele, oddaj trochę w zamian. Uwagę, wiarę, otwarte serce. Tak właśnie działa wszechświat, w duchu wzajemności. Teraz przejdźmy dalej, ponieważ jest coś bardzo ważnego, co musisz jeszcze usłyszeć. Ta osoba tęskni za tobą w sposób, którego nawet nie potrafi wyjaśnić. Unika myślenia, ale wszystko przypomina jej o tobie. Wychodzi, pracuje, próbuje zająć umysł, ale w głębi duszy odczuwa pustkę, przestrzeń, którą tylko ty wypełniałeś. A pytanie brzmi, czy ty również to czujesz? Czy twoje serce także jest przytłoczone, gdy myślisz o wszystkim, co zostało pozostawione za sobą? Są chwile, kiedy ta osoba prawie sięga po telefon, prawie cię dzwoni. Patrzy na ten pusty ekran, przegląda stare rozmowy, bierze głęboki oddech i nic nie pisze. Boi się twojej reakcji. Boi się, że znajdzie cię innym, zimnym, odległym. Ale pragnienie jest tam, żywe, silne, prawie niekontrolowane. Potrzebuje tylko sygnału, delikatnego pchnięcia. A może to ty jesteś tym sygnałem właśnie teraz? Czuję, że są rzeczy, które pozostały otwarte, niewypowiedziane słowa, emocje, które nie zostały rozwiązane, ale najintensywniejsze w tym wszystkim to tęsknota za tym, kim byłeś z nią, za twoim unikalnym sposobem rozumienia, słuchania, śmiania się z najgłupszych rzeczy. I wiesz, co jest najciekawsze? Ona nie czuje tego z nikim innym.
Nikt nie budzi w niej tego, co ty budziłeś. I chociaż próbuje, to nic nie daje. Wciąż jesteś tym dobrym wspomnieniem na koniec dnia, muzyką, którą słucha w ukryciu, obrazem, który wraca, gdy życie staje się trudne. I to nie jest przesada, to uczucie, to prawda. A jeśli twoje serce bije teraz szybciej, to dlatego, że ty też czujesz. Może próbujesz udawać, że zapomniałeś, że przezwyciężyłeś, ale między czterema ścianami, gdy świat milknie, to ta osoba się pojawia. Twój anioł pokazuje, że istnieje zapisane spotkanie. Nie jedno z tych zaplanowanych, wymuszonych, ale coś prostego, spontanicznego. Moment, w którym oczy znów się spotykają, a czas staje. To uczucie, że nic się nie zmieniło, że uczucie tylko na chwilę uśpione, ale nigdy nie przestało istnieć. A ten moment jest teraz przygotowywany. Ta osoba przechodzi wewnętrzne przemiany. Dojrzewa, uświadamia sobie. Dostrzega, że próbowała uciec od czegoś, co tak naprawdę było tym, czego najbardziej pragnęła. I wszystko to jest prowadzone z góry, przez niewidzialne siły, które nie pozwalają ci wyjść z jej myśli, bo prawdziwa miłość tak działa, nie potrzebuje zewnętrznych wspomnień, by pozostać żywa, po prostu trwa. Czy kiedykolwiek miałeś ochotę wsiąść w autobus, samolot i pojechać tam, gdzie jest ta osoba? Ona czuje to samo. Wyobrażasz sobie przypadkowe spotkanie? Przechodzisz przez zwykłą ulicę i widzisz ją po drugiej stronie? Serce jej przyspiesza na samą myśl o tym, bo w głębi duszy nigdy nie przestała wyobrażać sobie, jakobyście byli razem. I uwierz, są noce, kiedy nie śpi, myśląc o tym. Jest teraz bardziej cicha, bardziej introspektywna. Ludzie wokół niej to zauważyli, bo kiedy dusza odczuwa brak, ciało również to odczuwa. A ta tęsknota ma imię, ma twarz, ma głos. Ciebie. Jej milczenie to nie lekceważenie, to strach. Strach przed wprowadzeniem zamieszania w twoje życie. Strach, że poszedłeś naprzód. Strach przed tym, że nie będziesz już mile widziany, ale jednocześnie jej serce krzyczy o ciebie. I tu wchodzi duchowość, bo wszechświat nie łączy dwóch dusz bez powodu. Jeśli to połączenie było tak silne, tak znaczące, to dlatego, że ma swój cel. A kiedy coś ma cel, czas może je rozdzielić, ale nigdy nie anuluje. Ta osoba wciąż tkwi w miłych wspomnieniach, w słowach, które powiedziałeś i które wciąż echo się w niej rozbrzmiewają. Rewiduje konkretne momenty. Uścisk, który trwał dłużej niż zwykle. Wymiana spojrzeń, która zdawała się mówić wszystko. Pierwszy raz, kiedy się dotknęliście, jakby ciało rozpoznało znajomą duszę. To zostało zapisane.
I nie ma nic, ani nikogo, kto mógłby zastąpić taką obecność. Mimo że wszystko się nie udało, wciąż wierzy, że warto spróbować znowu, ale nie wie jak. Czeka na znak, na szansę, na otwarte drzwi. I może to jest przyczyną, dla której ta wiadomość dotarła do ciebie teraz, bo ta osoba się zbliża, wciąż z obawą, wciąż wątpliwości, ale z bardzo prawdziwym uczuciem w sercu. Jest jedna część niej, która nawet bez słów dziękuje ci za to, że byłeś cierpliwy, za to, że byłaś łagodna, za to, że byłaś pełna miłości i za to, że sprawiłaś, iż uwierzyła, choć na chwilę, że miłość może być bezpieczna. Byłeś uzdrowieniem w przebraniu, bezpiecznym portem, a teraz ona pragnie się odwdzięczyć. Naprawdę chce zrobić dla ciebie wszystko, co ty dla niej zrobiłeś, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Czy jesteś gotowa, aby przyjąć tę miłość z powrotem? Bo to jest to, co teraz się przygotowuje. Nie jakiekolwiek powroty, ale nowa szansa, z większą świadomością, z większą prawdą, z większą dojrzałością. To nie będzie jak wcześniej, będzie lepiej, bardziej prawdziwie, głębiej, bardziej połączone. To, co przeżyliście, było tylko wstępem do czegoś znacznie większego. Podczas gdy czujesz, że czekasz, wszechświat układa wszystko w całość, dotyka jej serca, oczyszcza ścieżkę, uzdrawia lęki, łamie opory, ponieważ miłość potrzebuje przestrzeni. A teraz w końcu zaczyna znajdować tę przestrzeń w niej i jednocześnie w tobie. Najważniejsze pytanie to nie, czy ta osoba wróci, to kiedy. A gdy to się stanie, wszystko nabierze sensu. Marzenia, znaki, tęsknota, piosenki, dreszcze. Wszystko się zharmonizuje, ponieważ prawdziwa miłość zawsze znajdzie drogę powrotną, nawet po ciszy, nawet po przychodzeniu i odchodzeniu, nawet kiedy wszystko wydaje się skończone. Jeśli czujesz, że ta wiadomość jest dla ciebie, napisz w komentarzach: rozpoznaję to połączenie. To więcej niż tylko komentarz, to znak. Krok w kierunku uzdrowienia, ku ponownemu spotkaniu, ku prawdzie, którą twoje serce już zna. A twój anioł tylko przypomina ci, to jeszcze nie koniec. Ponieważ miłość duszy nie ma końca. Czy czujesz, co nadchodzi? Ponieważ to, co nadchodzi, może wszystko zmienić. Zanim przejdziesz dalej, proszę, zrób sobie przysługę. Sprawdź teraz, czy jesteś już subskrybowana na tym kanale. To nie tylko jedno kliknięcie. To akt zaufania w to, co wszechświat chce ci pokazać. Każda wiadomość, która tu dociera, niesie coś dla twojego serca. A im bardziej otwarta będziesz na przyjmowanie, tym bardziej twoi aniołowie będą mogli działać. Jeśli ta lektura naprawdę cię dotyka, odwdzięcz się. Niebo działa w wymianie, w oddaniu i w intencji. Teraz posłuchaj mnie uważnie. Ta osoba odczuwa ostatnio coś dziwnego. Jakby miała przeżyć coś ważnego, ale wciąż tego nie rozumie. To cicha niepewność, która pojawia się w zwykłych chwilach, jak podczas mycia zębów czy patrzenia w niebo. Coś w niej szepta twoje imię. I to nie jest zwykła myśl, to intuicja. To dusza rozpoznająca duszę. Dni wydają się dla niej powtarzalne. Nawet gdy jest otoczona ludźmi, odczuwa wewnętrzną pustkę. A wiesz, co jest najbardziej intrygujące? Dokładnie wie, czego jej brakuje, a raczej kogo jej brakuje. To jakby czas zatrzymał się od chwili, gdy się oddaliliście i choć udaje, że idzie dalej, jest coś w niej, co nadal tkwi w tym, co razem przeżyli. Ta osoba zadaje wszechświatowi pytania, czasami w myślach, czasami patrząc w niebo, a jedno z pytań, które się powtarza, brzmi, czy ona wciąż czuje coś do mnie? Jakby chciała uzyskać potwierdzenie przed postawieniem kolejnego kroku. Bo tak, istnieje plan zbliżenia, ale istnieje także strach. Obawa, że nie będzie już mile widziana. I to ją blokuje. Zwraca uwagę na szczegóły, na piosenki, które pojawiają się bez zapowiedzi, na słowa, które mówią inni ludzie i które przypadkiem przypominają cię. Widziała twoje imię w przypadkowych miejscach i to ją myli, ale jednocześnie pociesza. Bo choć próbowała wymazać tę historię, wszechświat upiera się, by przypominać. I teraz pytam cię, czy też zauważyłeś te znaki? Bo jeśli odpowiedź brzmi tak, to nie jest przypadek. To są potwierdzenia, to są odpowiedzi, to są drogi, które się rozświetlają. Jesteś wzywany do przypomnienia sobie, do odczuwania, do otwierania się na nowo, ponieważ to, co nadchodzi, wymaga obecności i prawdy. Jest jedna konkretna pamięć, która często do niej wraca. Coś prostego, ale bardzo znaczącego. Mogło to być to, jak trzymała jej rękę lub moment spontanicznego śmiechu. To te małe wspomnienia, które pojawiają się w najbardziej losowych chwilach i wywołują burzę emocji. Rzeczy, których nawet nie wiedziała, że są tak żywe w niej. Ostatnio czuję chęć do zmiany wszystkiego, do ucieczki od rutyny, do pozbycia się starych rzeczy. Jakby coś w niej mówiło, oczyść, bo coś nowego przyjdzie. Ale to nowe ma twoją twarz, twoje imię, twój sposób bycia, obecność, której najbardziej jej brakowało. A ta chęć do rozpoczęcia na nowo nie dotyczy tylko jej życia, dotyczy was. Wciąż nie wie, jak odpowiesz, dlatego się waha, ale zaczęła już mentalnie ćwiczyć wszystko, co chciałaby powiedzieć. W rzeczywistości, w niektórych momentach, nawet mówiła do siebie, wyobrażając sobie, że słuchasz, jakby chciała przygotować się na spotkanie. Wie, że musi być szczera, że nie może wrócić do połowy, bo przy tobie wszystko zawsze było intensywne.
I prawdziwe. I oto ostrzeżenie. To zbliżenie może się wydarzyć, kiedy najmniej się tego spodziewasz. Może to być wiadomość o północy. Niespodziewane „cześć, pomyślałem o tobie dzisiaj” lub nawet przypadkowe spotkanie, które wydaje się być boską intrygą. Ważne jest, bądź gotowa, bo ten ruch przychodzi z impetem i z szczerością. Zrozumiała, że uciekła przed czymś, czego bardzo pragnęła, że duma zwyciężyła, kiedy to, co powinna była powiedzieć, to serce. A teraz, po tak długim czasie, chce spróbować inaczej. Z większą obecnością, z większą prawdą, bez masek, bez gier, tylko z tym, co czyste, uczucie. I może się zastanawiasz, dlaczego teraz? Dlaczego po tak długim czasie? Ponieważ teraz jest gotowa spojrzeć prosto w oczy, nie uciekać. Przyznać, że mimo upływu czasu nic się tu wewnątrz nie zmieniło. A ta zmiana postawy ma wiele wspólnego z duchowymi transformacjami, przez które przechodzi. Ciche, ale głębokie. Uczy się ufać bardziej intuicji, słuchać bardziej swojego serca. I to właśnie doprowadziło ją do miejsca, w którym teraz jest, czując, że coś musi być zrobione, że milczenie już jej nie chroni, tylko rani. A ta odwaga, która się pojawia, to odbicie więzi, którą nadal utrzymujecie nawet bez kontaktu. Ty jesteś punktem spokoju w środku jej wewnętrznego chaosu, miejscem, w którym czuła się zrozumiana, akceptowana, bezpieczna. I choć próbowała znaleźć to w innych miejscach, nie udało się. Bo tego rodzaju więź nie znajduje się na każdym rogu. Ona się rozpoznaje, czuje, chroni. Czy zauważyłeś, jak niektóre historie się nie kończą? Jakby coś w tobie mówiło, to jeszcze nie koniec. Dokładnie tak. Oboje pozostali w zawieszeniu, w pauzie, ale nie w końcu. To, co istnieje, to cykl, który wciąż musi się zamknąć. Rozmowa, która musi się odbyć. Uczucie, które musi być uhonorowane. Ta osoba nadal pamięta, jak mówiłeś, zostań jeszcze trochę. I to wraca do niej jak szept. Jak wezwanie. Jak pragnienie, by zostać naprawdę tym razem, by zostać w całości. Nie odejść znowu, bo głęboko w sercu zawsze chciała zostać, tylko nie wiedziała jak. Jej serce stało się bardziej wrażliwe, mniej defensywne, bardziej skłonne do prawdziwej miłości. A to zmienia wszystko, bo teraz to, co chce zbudować z tobą, jest inne, głębsze, bardziej świadome. A to jest możliwe tylko dlatego, że nigdy nie wyszedłeś z jej wnętrza. Bo zawsze byłeś czymś więcej niż wspomnieniem. Byłeś fundamentem. Jeśli ta wiadomość wzbudza w tobie jakieś emocje, napisz w komentarzach: przyjmuję to spotkanie na nowo. Ta fraza to nie tylko odpowiedź, to oddanie, wyraz zaufania w to, co nadchodzi. Sposób na powiedzenie wszechświatowi: jestem gotowa, bo uwierz, następny krok może być bliżej niż myślisz, a gdy się wydarzy, nic już nie będzie takie samo jak wcześniej. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że ta wiadomość dotknęła czegoś w tobie. A to nie dzieje się przypadkiem. Twoje serce jest czujne, twoja dusza słucha, a jeśli wszystko, co zostało powiedziane, ma dla ciebie sens, potwierdź to w komentarzach zdaniem: ta wiadomość była dla mnie. A razem z nią zostaw numer 999, ponieważ ten numer to znak, który wszechświat używa, aby wskazać, że ważny cykl wkrótce zostanie odnowiony. Skorzystaj z okazji i upewnij się, że jesteś już subskrybowana na tym kanale. To gwarantuje, że będziesz nadal otrzymywać następne wiadomości, które twoi aniołowie mają dla ciebie. A jeśli w którymś momencie filmu poczułaś, że to do ciebie, zostaw swoje lajka. To tylko kolejny sposób na wzmocnienie tej pięknej wymiany, którą budujemy tutaj razem. Teraz obok jest film, który uzupełnia wszystko, co słyszałaś do tej pory. Kliknij i kontynuuj ze mną tam. Może to dokładnie to, czego twoje serce pragnie dzisiaj.